Siema, dzisiaj nagrywamy film, kto więcej razy strzeli w drzewo. Mam pokaż. I w te drzewo celujemy. Wczoraj nie było filmu, bo po prostu wczoraj było boisko zajęte cały czas, a teraz wymyśliłem taki pomysł, że kto więcej razy w drzewo, bo teraz też jest zajęte. A jakbyśmy tam poszli, to by nas rozłupali. Więc strzelamy. No nie. Chwila, idę po piłkę. Nie.
Brawo!
Ale ja tak z bliska. Nie, stąd było. Weź w takim razie. Może ja stąd. One. Już? Ludzie, jak teraz trafię, to wyrównuję. Nie, ale zmarnowałem. Jest. Dobra, teraz tutaj mam szansę wyrównać. No nie! No nie! Nie, nie wygrywam. Jest! Teraz po wszystkich strzałach jest wynik 3-3. Antek to jest dobry zawodnik i remis chyba się mu należał. No i fajnie, jestem zadowolony.